Trzecia niedziela wielkanocna, dzisiejsza Ewangelia, powiem to prowokująco, przedstawia Jezusa znowu w grobie. Tylko to nie jest Jego grób. To jest grób apostołów. Oni są w wieczerniku tak przestraszeni, tak zalęknieni, jakby półżywi. I Chrystus wchodzi do tego ich grobu smutku, zwątpienia, niepewności, żeby przekazać im wiadomość o swoim zwycięstwie nad śmiercią. Wielu z nas ma takie w środku groby, w których jest smutek, pustka, na zewnątrz jak nagrobek, kolorowe złocone litery, piękne kwiaty, a w środku chłód. I Chrystus chce przekroczyć ten kamień, którym mamy zasłonięty, zasunięty nasz grób, żeby wnieść w niego nadzieję i radość.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Piotr powiedział do ludu: Bóg naszych ojców, Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba, wsławił sługę swego Jezusa. Wy jednak wydaliście go i zaparliście się go przed Piłatem, gdy postanowił go uwolnić. Zaparliście się świętego i sprawiedliwego, a wyprosiliście ułaskawienie dla zabójcy. Zabiliście dawcę życia, ale Bóg go wskrzesił z martwych, czego my jesteśmy świadkami. Lecz teraz wiem, bracia, że działaliście w nieświadomości, tak samo jak przełożeni wasi. A Bóg w ten sposób spełnił to, co zapowiedział przez usta wszystkich proroków, że jego Mesjasz będzie cierpiał. Pokutujcie więc i nawróćcie się, aby wasze grzechy zostały zgładzone. Oto Słowo Boże.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Dzieci moje, piszę wam to dlatego, żebyście nie grzeszyli. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika wobec Ojca, Jezusa Chrystusa, Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Po tym zaś poznajemy, że Go znamy, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Kto mówi, znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Kto zaś zachowuje Jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani, dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli, pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysł, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, już jesteśmy 2 tygodnie po uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego. Cały czas przeżywamy ją w okresie wielkanocnym. Ale dzisiejsza Ewangelia znowu cofa nas do dnia Zmartwychwstania. Przenosi nas do wieczernika. 10, 11 uczniów, tak jak powiedziałem, jakby trochę w grobie swoich obaw, lęku, niedowierzania, niewiary. Oni już rano, przynajmniej niektórzy z nich, Piotr i Jan, byli w grobie i uwierzyli, że zmartwychwstał. Tak jest napisane o Janie. Zobaczył poskładane chusty i uwierzył. Oni to powiedzieli innym, ale poszli i zamknęli się z powrotem do wieczernika. To jest w pewnym sensie totalna katastrofa. Totalna katastrofa. Nie chodzą, nie szukają, nie dowiadują się. No, usłyszeli, że Jezus żyje, aż by się chciało powiedzieć, wyjdźcie, gdzieś Go poszukajcie, spotkajcie, gdzieś może na was czeka. A oni zamknęli się na zasuwę, na łańcuch, na co tam jeszcze, na jakąś sztabę. Oni 3 lata przygotowywani do tego, żeby pójść za Chrystusem wszędzie, żeby Mu służyć. To jest tak, proszę Państwa, jakbyśmy, nie wiem, szkolili zespół komandosów, a po 3 latach, kiedy by mieli iść na pierwszą akcję, to by się zamknęli w jakiejś izolatce, bo oni się huku boją.
Idźcie walczyć, a tam są łobuzy, jeszcze nas pobiją. Jakby ktoś skończył medycynę, a potem mu się kazało iść na oddział, on by się bał, że nie odróżni anginy od biegunki. No, jakaś taka totalna katastrofa. Po 3 latach już chodzili na misję, już wyrzucali złe duchy, pozamykali się i siedzą. I przychodzi Chrystus. To jest nieprawdopodobne, że On potrafi wchodzić do naszych grobów, do naszych zamknięć. To cud. Oni go jeszcze nie poznają. I mówi: pokój wam. Drodzy bracia i siostry, jak Pan Bóg, cała Biblia to pokazuje, jak Pan Bóg się zna na naszej słabości. Ja może wam to kiedyś mówiłem, ale w brewiarzu odkryłem taki jeden zwrot, który jest dla mnie szokujący ciągle, no i nieprawdopodobnie pocieszający. To jest tekst jakiegoś hymnu z Nieszporów, o ile dobrze pamiętam. Forma modlitwy do Pana Boga, że Ty, Panie Boże, jesteś taki wielki, miłosierny, dobry i teraz ten zwrot. I znasz bezwład ludzkiej woli. Ty wiesz. Ja wiem, że wielu z nas obecnych w Kościele mogło powiedzieć o bezwładzie ludzkiej woli. Po prostu piłem wódę i mówiłem sobie, koniec, już jutro. Wstawałem rano, piłem dalej. No nic, po prostu nic. Oglądałem pornografię, potem mówiłem koniec, żadna pornografia, Matkę Bożą se powiesiłem na komputerze, wszystkie świętości, nie oglądam pornografii. Rano wstałem, Matkę Bożą zdjąłem i wszedłem z powrotem na tę stronę. I tak miesiąc, drugi, no po prostu bezwład ludzkiej woli, no bezwład. Panie Boże, Ty znasz bezwład ludzkiej woli. Ty wiesz, znasz te stany. A On przychodzi i mówi, pokój wam. Tym, którzy właśnie są komandosami zamkniętymi ze strachu. Szok. Bóg się naprawdę na tym zna i On pozwala, przepraszam, niech mi Państwo wybaczą, ale Pan Bóg tak nas kocha, że pozwala z siebie robić królika doświadczalnego, bo im nogi pokazuje. Popatrzcie moje rany, widzicie, jak chcecie, to wsadźcie palec. Zobaczcie moja ręka, no dotknijcie. Przekonuje, bo Pana Boga się poznaje po miłości. Zwróćcie uwagę, że oni powinni się zorientować już, że to jest Chrystus, kiedy On przeszedł przez drzwi. A oni jeszcze nie wierzą. Więc Jezus im pokazuje miłość, bo rany na rękach i na nogach to były znaki Jego miłości do nich. Zresztą po czym go połamali, po czym poznali go uczniowie idący do Emaus? Po łamaniu chleba, gest miłości. Kiedy Maria poznała Jezusa? Kiedy powiedział do niej Mario. Jej czule wypowiedział jej imię. Jak uczniowie łowili ryby, pamiętacie, na łodzi i Jezus stał na brzegu, to kiedy rozpoznali Jezusa? Jak powiedział do nich: dzieci, macie co jeść? Jezusa się poznaje po miłości. Jezusa się rozpoznaje po miłości.
Między innymi ta miłość przejawia się w tym, że On przekracza nasze groby, przekracza kamienie, którym jesteśmy często od lat zasypani w tej swojej samotności, w grzechu, w rozpaczy, w smutku, w buncie, w goryczy. I On tam wchodzi. Proszę Państwa, jak Jezus potrafi wejść w środek nieszczęścia i jakiegoś bólu, ja w Wielkim Poście dostałem informację od takiego znajomego małżeństwa, znajomych ludzi z Rzeszowa. Ta pani, żona i matka, miała niezwykłe przeżycie. Jechała z dwoma synami na drogę krzyżową do parafii samochodem. No i zatrzymała się przed kościołem, żeby chłopiec wyszedł do zakrystii, przebrał się w komrze, bo jest ministrantem. I widzi w lusterku, że chłopiec wyszedł z samochodu i został potrącony przez jadący samochód. No więc matka natychmiast wybiegła z samochodu, żeby tego chłopca podnieść i zobaczyć, co się stało. I w tym momencie, kiedy podnosi swojego syna, jej samochód z drugim synem zaczyna się staczać w dół ulicy w kierunku ruchliwej jezdni. Więc ona biegnie, żeby ten samochód zatrzymać i wpada, poślizgnęła się i wpadła sama pod swój samochód i złamany kręgosłup. Proszę Państwa, za tydzień, dwa dostaję list od jej męża. Proszę księdza, ten nieprawdopodobny wypadek, wpaść pod własny samochód i okoliczności u drzwi kościoła w drodze na drogę krzyżową, to dla nas wielka tajemnica. Zaskakujące jest to, że nikt w ciągu tych 2 tygodni nie pyta dlaczego. Żona jest pogodna, pełna pokory i radości. Doświadczyliśmy wiele dobra od ludzi. I jeszcze jedno. Pomimo cierpienia fizycznego i psychicznego oboje jesteśmy bardzo szczęśliwi. Wcześniej wydawało się nam, że takie stany wzajemnie się wykluczają. Wierzymy, że Pan Bóg, który ciągle ma więcej do rozdania niż rozdał, może jeszcze większe dobro z tego wypadku wydobyć. Proszę Państwa, ile tak mogę powiedzieć, to zbaraniałem. Złamany kręgosłup, dziecko też w szpitalu, a on mi pisze, żona jest pełna pokory, radości, pogodna. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Proszę Państwa, to nie są nawiedzeni ludzie jacyś, ja ich znam. To są normalni, inteligentni, chodzący po ziemi ludzie. Ale jak Chrystus wejdzie w środek twojego nieszczęścia, to będziesz cierpiał i tańczył ze szczęścia. Jak Chrystus wejdzie do twojego grobu. Ktoś powie, a ja proszę księdza, mam problemy, kłopoty i nie doznałem takiego pokoju. Bo no Chrystus wszedł do nich i powiedział pokój wam, mimo tego, że takie nieszczęścia, to pokój wam. I oni ten pokój przyjęli. A A ja takiego pokoju nie doznałem. Dlaczego? Drodzy bracia i siostry, ja powtarzam wam, wielu ludzi myśli, że się spotyka z Jezusem, a spotyka się samymi z sobą. My nieraz przychodzimy do kościoła, klękamy w ławce i gadamy sami z sobą. To pamiętacie te numery, że ktoś ma lalkę na ręku i gada z lalką. Sami z sobą, przyglądamy się ciągle sobie samym. Spotkanie z Jezusem to nie jest taka prosta sprawa, jak widzimy na dzisiejszej Ewangelii. Spotkanie z Jezusem to nie jest taka prosta sprawa. Wielu ludzi przychodzi do kościoła, rozmyśla o tym, jak mi się wiedzie, nie wiedzie, co mogło być lepiej i mówi, ale się namodliłem. Nie, analizowałeś swoje problemy. Potem żeś na końcu strzelił, Panie Boże, pomóż mi i poszedłeś do domu. A spotkać się z Jezusem zmartwychwstałym to jest wyższa szkoła jazdy. Żeby to podkreślić, znacie takie zjawisko, że komuś się nadaje imię, nie takie, że tam Andrzej czy Beata, tylko nadaje mu się imię takie opisowe. Ja pamiętam, byłem kiedyś w pewnym środowisku, że ciągle ktoś tam mówił, kiedy przyjdzie KBM. Widzieliście z KBM-em? Bo jadę do KBM-a, to może coś mu przekazać. Ja w końcu nieśmiało zapytałem, co to znaczy KBM? Jak to co? Kolega brata Maryli. To Maryla ma brata i brat ma kolegę i ten kolega to jest KBM. Ale to teraz powiedzmy o poważniejszych sytuacjach. Wiecie, że w Piśmie Świętym jest napisane uczeń, którego Jezus miłował. Uczeń, którego Jezus miłował. Uczeń, którego święty Jan tak o sobie pisał. A Judasz, i zawsze jest dodane, ten, który go wydał. Pamiętacie, o królu polskim się mówi, został Polskę drewnianą, zostawił murowaną. I teraz, kochani, zadam wam pytanie biblijne. Kto ma przydomek, jaki przydomek miał Nikodem? Trzy razy o Nikodemie jest mowa w Piśmie Świętym. I za każdym razem jest mowa o jednym. Nikodem, ten, który przyszedł do Jezusa. Nikodem miał w życiu jedno osiągnięcie. Przyszedł do Jezusa. Ktoś powie, no Boże, co za sztuka, no przyjść do Jezusa. To tam tysiące ludzi przychodziło do Jezusa. Nie. Do Jezusa przychodziło niewielu. Wielu przychodziło do swoich marzeń, do swoich pragnień. Ktoś może przyjść do kościoła i modlić się do swoich marzeń i pragnień. Do swoich pożądliwości. Panie Boże, żeby wszystko się ułożyło tak i tak, żeby córka to zdała te egzaminy, żeby mąż to przestał się tam zadawać z tym towarzystwem i żeby było tak i żeby ten dom to mi odnowili do wakacji. I tak najbardziej to ja się w tym momencie biję pokłony nie Panu Bogu, tylko tym swoim pragnieniom i swoim planom. Czy o mnie można powiedzieć, że jestem Piotr, który przyszedł do Jezusa? Czy o tobie można powiedzieć, że jesteś Beata, która przyszła do Jezusa? Popatrzcie, jakie to było nieprawdopodobnie charakterystyczne dla Nikodema, który w nocy przyszedł do Jezusa na tą pamiętną rozmowę, że o nim po latach mówiono, o to ten Nikodem, co przyszedł do Jezusa. Czy ty jesteś chrześcijaninem, który przyszedł do Jezusa i z nim rozmawiał? A po czym to poznać?
Proszę Państwa, potem poznamy, że spotkaliśmy Jezusa, a nie jakiś falsyfikat, że będziemy zachwyceni, zawstydzeni Jego dobrocią. Niedawno opowiadał mi jeden pan, proszę księdza, wpadłem w grzechy i bałem się kary boskiej, bo strasznie grzeszyłem. A dookoła mnie zaczęły się dziać dziwne rzeczy, bo zaczęło się zlewać tyle dobra w moją stronę, od ludzi, od sytuacji. Ja tu grzeszyłem jak pijany diabeł, a ktoś mówi, słuchaj, jak ciebie Bóg musi kochać. Kurczę, ludzie, co wy się zwariowali? Idę gdzieś, a ktoś mówi, jak czekałem na ciebie, jaki ty jesteś dobry, wiesz, jak dobrze, że jesteś, pobądź ze mną, od ciebie bije taka dobroć. Kurczę, ludzie, czyście zwariowali? Jak będziesz grzeszył, im bardziej, to Chrystus ci będzie dawał coraz więcej dobra. Przepraszam, tu przywołam taki epizod. Kiedyś żeśmy w gronie księży siedzieli i omawiali taki problem, bo jeden z naszych kolegów, taki bardzo skromny i pokorny ksiądz, dostał nominację na bardzo trudną parafię, dużą parafię, w której był jeszcze niedawno jakiś konflikt i podział. I biskup go dał na tą parafię. No i my tak siedzimy, mówimy, no to trafiło ci. On taki przejęty trochę. Boże, czy ja dam radę na tej parafii? My mówimy, no słuchaj, to tam pójdziesz w jakieś grupy, ruchy. On mówi, wiecie, ja w tym za mocny to ja nie jestem. No wiesz, tam jakieś kółka biblijne. Ach, ja za mocny w tym nie jestem. No ale co zrobić? No biskup mi kazał. I w końcu, wybaczcie mi Państwo, że zacytuję tego poddenerwowanego wtedy księdza, ale mówi, dobra, pójdę na tą parafię, zarąbię ich miłością. Bardzo mi się ten zwrot podobał. Nie mam innego wyjścia, muszę ich zarąbać miłością. No. Nie powiem tego o Panu Jezusie, że On nas chce uwieść miłością, swoją dobrocią. I chciałbym właśnie skierować dzisiaj, kiedy mamy apostołów pozamykanych w wieczerniku, a Chrystus do nich przychodzi i, przepraszam, robi ten cały cyrk z nogami, z rybem. Dajcie kawałek ryby. Jakieś pokazówki im robi swojego człowieczeństwa uwielbionego. Dla nas, żebyśmy w końcu uwierzyli, ja żyję, nie bój się, nie bój się, że ci się coś w życiu wali, nie układa, nie wpadaj w panikę, ja jestem, ja żyję, ja cię wyprowadzę z każdego grobu. Ten Jezus jest dzisiaj wzruszający w tej Ewangelii, wzruszający, tym bardziej, że oni nic nie mówią. Nikt z nich nie powiedział, no to ty jesteś ty, Jezus. Patrzą na Niego, patrzą na Niego i milczą. Zwróciliście uwagę? W całej Ewangelii się żaden uczeń nie odezwał ani słowem. A Jezus dla nich to robi, a Jezus dla nich to robi. Wyjaśnia im, umysł im oświecił. Nie, jeszcze nie wierzycie? Czekajcie, to coś jeszcze dla was zrobię. To jest piękne, że Jezusowi się nie kończą pomysły. My nieraz mamy taki zwrot do kogoś w rodzinie. No słuchaj, stary, teraz to już tak narozrabiałeś, że ja już nie mam do ciebie cierpliwości. Ja to kiedyś Państwu mówiłem, jak jestem 50 już z górą letnim człowiekiem, nigdy mi się w życiu nie zdarzyło przyjść do mojej mamy i powiedzieć: mamo, jestem głodny, a mama powiedziała: synku, nic nie mam. W ostateczności były: czekaj, mam jeszcze cukierka w torebce, to ci dam. Czekaj, mam tu jeszcze takiego troszeczkę ryżu, to ci to z dżemem ci troszeczkę to... Ta matka coś wyciągała zawsze spod szafki, z lodówki, z kredensu, z jakiejś torebki, coś tam było. Nigdy mi się w życiu nie zdarzyło, żebym powiedział mamie, nie, w domu nic nie ma. Otóż ty powiesz: Panie Boże, mam już 50-60 lat, jakie ja próby podejmowałem, żeby wyjść z jakichś trudnych sytuacji, a to nic nie daje. A Chrystus mówi: ty, mam jeszcze jeden pomysł. Mam jeszcze jeden pomysł. Mam jeszcze dwa pomysły, mam trzy pomysły na rozwiązanie tej sytuacji. Pan Jezus przyszedł po to, żeby nam opowiedzieć o dobroci, żeby nam pokazać prawdę, jak się wychodzi z grzechu. Pamiętacie tę przypowieść o chwaście, że zły człowiek posiał chwast w nocy i po pewnym czasie zaczęło wschodzić zboże i też zaczął chodzić chwast. I ci perfekcjoniści, tacy narwańcy, rewolucjoniści moralni powiedzieli: Panie, pobiegniemy i wyrwiemy ten chwast. A Pan Bóg mówi: nie, nie wyrywajcie, bo wyrwiecie i zboże. Pozwólcie róść obu aż do żniwa. My bardzo często, się okazuje, diabeł sieje chwast już w niejednym narzeczeństwie. Jak chłopak z dziewczyną współżyją, mieszkają razem, to diabeł już im chwastu nasieje. Oni jeszcze go nie widzą. Jak się pobiorą i po paru latach małżeństwa zaczyna rosnąć chwast. Posiany już dawno. I wtedy pamiętaj, mężu, żeby mi to było ostatni raz, masz się zmienić, masz od dzisiaj być innym, żadnego chwastu, tylko piękne zboże. Żono, żeby mi to było ostatni raz, od dzisiaj masz być perfekcyjna. Nie da się, drodzy Państwo, nie da się. Żeby kogoś zmienić, trzeba go pokochać. A my się często nie kochamy i chcemy zmienić. Chcemy zmienić lewicę, zboczeńców, prostytutki, to musimy ich pokochać. Inaczej ich nie zmienimy. Jezus zmieniał ludzi, bo ich kochał, a my chcemy tylko wyrwać chwast. I bardzo często chodzi o to, nie o tego człowieka, który coś tam grzeszy, że my go chcemy zmienić. My bardzo chcemy pokazać swoje oblicze takich gorliwców religijnych. Prawda? Przyjdą koleżanki do jakiejś żony, a ona mówi: odbyłam rozmowę z mężem, od dzisiaj nie pali papierosów, tylko będzie lubił landrynki. A mąż doda i kukułki. Mój mąż chodził na mecze, ale tam jest tyle wulgarności, przekleństw, więc kupiłam mu karnet do muzeum etnograficznego.
Prawda, kochanie? Teraz jest ciekawa wystawa Ludy Północnej Ameryki. To sobie obejrzysz. Drodzy Państwo, to nie takie proste. My byśmy chcieli karczować, ciąć, przepraszam za słowo kastrować, żeby bez grzechu, żeby wszystko idealnie. A Jezus mówi, niech rośnie, niech rośnie i chwast. Bardzo często zboże wyrasta wysoko dlatego, że właśnie chwast był i mobilizował zboże do większego wzrostu. To, co niektórzy mówią, jak dobrze jest w dzieciństwie niegroźnie zachorować. Wtedy człowiek całe życie troszczy się o swoje zdrowie i często przeżywa tych, którzy byli tytanami zdrowia przez cały czas. Drodzy bracia i siostry, jakim realistą jest Pan Bóg. Jak wielkim realistą. Ty znasz bezwład ludzkiej woli, Ty znasz naszą małość, a przychodzisz do nas z pocieszeniem. I to, co Państwu mówiłem, kiedy nie możesz, jesteś w tym bezwładzie woli, nie możesz powstać z grzechu. Rób dobre uczynki, na co cię stać? Nawet jakieś śmieszne. Wiecie, mi się skojarzyło to, jak państwo polskie i naród polski był w niewoli niemieckiej i nie mieliśmy szans. Armia była rozbita, struktury państwowe były rozbite, jakieś tam podziemie działało, jakiś rząd londyński działał, ale w Warszawie i w Polsce panowali Niemcy. To, co Polacy robili? Śpiewali siekiera, motyka, bimber, szklanka, na złość szkopom. Jesteś w grzechu? Nie możesz wyjść z nieczystości? To jak jedziesz samochodem, to powiedz: diable, na złość tobie. Wesoły dzień nam dziś nastał. Zaśpiewam piosenkę dla Jezusa. Ktoś powie, śmieszny jesteś. No co ty, cudzołożnik, pijak i co ci ta piosenka da? Ano da. Na złość diabłu. Polacy pisali na murach: Polska walczy. To ty na złość diabłu kup pocztówkę Pana Jezusa i postaw sobie na biurku. Niech cię diable skręca. Wiem, że jeszcze nie mam wojska, żeby wygrać z tobą wojnę. Wiem, że jeszcze jestem w grzechu, ale zrobię ci tutaj takie właśnie, jakby to powiedzieć, podziemne państwo i będę z tobą walczył. Choćby piosenką, choćby różyczką położoną przy ołtarzu, choćby krótką modlitwą, choćby aktem, choćby tym, że pomogę komuś biednemu, że kogoś obdarzę dobrym słowem, że napiszę do kogoś kartkę, że zatelefonuję. Jeszcze raz powtarzam, Jezus staje dzisiaj przed uczniami i oni nic nie mówią. Pokazuje ręce i bok, nic nie mówią. Je rybę, nic nie mówią. Oświecił ich umysły, nic nie mówią. Jezus ma ciągle nowe pomysły na nasze ratowanie. Chce widzieć tylko okruch naszej woli, żeby z tego bezwładu chociaż jeden okruch się pokazał naszego tak dla Pana Boga, naszego pragnę Cię. Pamiętajcie, my nieraz mówimy, nie jestem godny Pana Boga. Cały proces zbawienia zależy od literki, nie jestem aktorem, więc jej tak ładnie nie powiem, eł. To nieważne, że nie jesteś godny, bylebyś był głodny.
Ja też nie jestem godny tej mszy odprawiać. Bylebyś był głodny tej mszy świętej. A ktoś z was powie, proszę księdza, przyszedłem do kościoła, ale tak szczerze mówiąc, to wcale głodny nie jestem. W zasadzie myślę już o tym, co będzie wieczorem, bo mamy imprezę taką. I wcale nie jestem głodny. To jeszcze cię Pan Bóg uratuje pytaniem, a chciałbyś być głodny? A nie, chciałbym, o, chciałbyś pragnąć modlitwy i świętości. Oj, bardzo bym chciał pragnąć. Pamiętacie w tej książce, co spowiadał ksiądz starego marynarza? I mówi, no wyznaj grzechy, bracie, bo już umierasz. No, ja w każdym porcie to miałem jedną, dwie prostytutki. A żałujesz? A nie, one były dla mnie takie dobre, kochane. One mnie tak głaskały, przytulały. I ten widzi, że on mu umiera i nie żałuje za grzechy. Ale wpadł na pomysł. A ty żałujesz, że nie żałujesz? Oj, strasznie żałuję, że ja nie żałuję. A chciałbyś żałować? Oj, bardzo bym chciał żałować. To jest naprawdę, to jest jeszcze nadzieja dla tych wielkich grzeszników, którzy nie są głodni Boga. A jak ktoś jest w ogóle w życiu pogrążony w grzechu, że ani mu nawet pragnienie bycia świętym, bycia głodnym Boga, to co? To Pan Bóg jeszcze go ratuje w jeden sposób, że się rozczaruje. Pamiętacie tą przypowieść? Kupiłem pole, nie mogę przyjść do ciebie. Kupiłem woły, nie mogę przyjść do ciebie. Pojąłem żonę, nie mogę przyjść do ciebie. Wielu z nas mówi, nie mam czasu się modlić, bo mam studia, nie mam czasu się modlić, bo w rodzinie teraz odnawiamy, budujemy dom, nie mam czasu na lekturę Pisma Świętego, bo zdobyłem nowe stanowisko. I wiecie, czym nas Pan Bóg ratuje? Że się tym domem rozczarujemy. I stanowiskiem się rozczarujemy, i małżeństwem się rozczarujemy. Państwu mówię, wiele osób, wiele młodych ludzi wchodząc w małżeństwo myśli, tak się skleję ze swoją żoną, psychicznie, fizycznie, duchowo, tacy będziemy sklejeni, że te nasze neurony będą wymiennie w mózgach naszych krążyć, będziemy wszystko o sobie wiedzieli, wszystko razem robili, wszystko będziemy razem i wszystko zawsze razem. I po pół roku, Boże, to tak nie jest. On o czymś myśli, ja go pytam, o czym myślisz, a on mówi o niczym. Dla kobiety jest to rzecz niepojęta. Pewnie mnie oszukuje, a on naprawdę myśli o niczym. A ja myślałem, że ten małżeństwo, no niby dobry jest, no niby nie to, że coś tego, ale to nie to z moich marzeń. W tej telewizji to oni się tak zjednoczą, a u mnie jakoś to nie wychodzi. Drodzy bracia i siostry, jak dobrze, że się rozczarowujemy. Małżeństwem, pracą, domem, stanowiskiem, dziećmi. Ty będziesz z mamunią zawsze, prawda? I zawsze mamunię będziesz kochał. I nigdy mamuni przykrości nie zrobisz. A on potem mówi, mamuniu, dobranoc, do widzenia, idę z Moniką, Kasią, Beatą w świat. Rozczarowałeś mnie, synku. Myślałem, że chociaż z wami zamieszkam.
Jak dobrze, że się rozczarowywujemy. Wiecie, co to jest rozczarowanie? Jakąś rzeczywistością? Studiami się rozczarowałam. Ilu z nas by powiedziało starszych ludzi, wolną Polską, pamiętacie, ojczyznę, wolną, racz nam wrócić, Panie. Śpiewali się, a teraz, Boże, co się w tej Polsce dzieje? Dobrze się rozczarujemy. To może w końcu kiedyś przyjdziemy do Chrystusa i powiemy, Panie Jezu, Ty jesteś jedynym, który mnie nie rozczarowałeś. Siedzisz na drzwiach, na schodach, na klatce schodowej przy moich drzwiach już 15 lat i czekasz, kiedy Cię wpuszczę. Ty znasz bezwład ludzkiej woli. Ja nie jestem godny, ale robię się głodny. I Pan Bóg ci powie, wystarczy. Wystarczy. Już idę. Jeśli tylko jesteś głodny, już idę. Powstańmy.